dziewiętnaście minut dzieli nas od trzynastej, to wtorkowy program O tym się mówi, w którym powracamy do problemów szkolnych. Wiadomo, nowy rok szkolny rozpoczął się nie tylko od sporu o edukację zdrowotną i liczbę godzin religii, no ale w Krakowie ten nowy rok szkolny rozpoczyna się od idei zapewnienia nauki pływania wszystkim młodym krakowianom z klas od pierwszej do trzeciej. I o tym porozmawiamy z kolejnym gościem Radia Kraków. Jest nim Piotr Tymczak, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zapewnienie nauki pływania najmłodszym uczniom, najmłodszym krakowianom, no wydaje się słuszną ideą, ale czy możliwą do wykonania? Piszesz o tym w najnowszym numerze dziennika.
No właśnie, no padła taka propozycja, trochę też w tym jest polityki, jak zwykle miejskiej, bo to była rozmowa też na forum Rady Miasta Krakowa. No jeżeli chodzi o sam pomysł, no to tutaj nie ma w ogóle dwóch zdań. Jeszcze jako absolwent Akademii Wychowania Fizycznego to mogę powiedzieć, że to podstawa, jeżeli chodzi o naukę pływania, im wcześniej, tym lepiej, tak? Nawet y, powinno się jeszcze mniejsze dzieci można uczyć pływa, pływać i środowisko wodne jest jak najbardziej naturalne, także y, to jest wyjściowa jak gdyby dyscyplina, która rozwija każdy część ludzkiego ciała i no, sama umiejętność pływania przecież przydaje się w życiu, także tutaj no, nie ma w ogóle dyskusji, że jest to potrzebne. Oczywiście teraz mamy taką sytuację, że nie każdy uczeń, szczególnie z tych, mówimy tutaj o klasach jeden do trzy, im wcześniej te nawyki się zdobędzie, tym lepiej, tym lepiej się potem kształtuje młody organizm. Nie każdy uczeń ma dostęp do pływania, brakuje pływalni. No tutaj radni zwracali uwagę, że to jest na takiej zasadzie losowości. I przy, przypomina to taki konkurs, kto szybciej, no bo dyrektorzy muszą tam kliknąć szybko. Jeżeli się załapią do programu, no to uczniowie danej szkoły korzystają z bezpłatnego pływania, ale nie jest to pływanie dostępne niestety dla wszystkich, bo brakuje basenów. No i tu jest klucz właśnie, to jest cały, cały problem, ale też no, trudno, tutaj radni zwracali niektórzy uwagę i to też trzeba się zgodzić, no, że można sobie wymyślić każdy program, no ale jak nie ma basenów, no to...
No, tu jest kilka spraw. Mówię, że, że jest podłoże polityczne, bo oczywiście to radni z klubu Kraków dla Mieszkańców, czyli klub Łukasza Gibały, opozycyjny wobec, wobec obecnie rządzących. Drugi problem, no to brak tych basenów. No to co, co mamy i, i co jest w tych najbliższych planach?
Tak, no tam jeszcze zwracano uwagę, że potrzeba, jeżeli chodzi o to, żeby były te, te lekcje nauki pływania dla klas na przykład pierwszych czy drugich, dla jednego rocznika, no to około trzy miliony, zresztą w urzędzie zrobiono taką statystykę i to, to się potwierdza, że około trzy miliony złotych, więc pieniądze, chociaż budżet, z budżetem jest ciężko, zawsze można znaleźć. No ale basenów się nie wybuduje w miesiąc, dwa, nawet w rok, to, to musi wszystko trwać. Na szczęście jest program budowy basenów i tutaj są zapewnienia, że będzie realizowany. Także każde zwrócenie uwagi na to, że, że jest potrzeba takich obiektów, no to to jest dość istotne. Wiceprezydent Krakowa Łukasz Sęk mówił, że co najmniej jeden, a przynajmniej trzy baseny do końca tej kadencji.
mogłyby powstać. Tutaj są wskazywane lokalizacje chociażby w Nowej Hucie, jest też basen w Małym Płaszowie planowany, są kolejne dobudowy, lokalizacje wskazywane. No, brakuje dwóch basenów do tego, żeby jeden rocznik, czyli na przykład, no nie wiem, druga klasa albo trzecia, uczniowie jednego rocznika wszyscy mogli chodzić na basen. Natomiast wyliczenia są w urzędzie takie, że jeżeli by miały korzystać z nauki pływania wszystkie dzieci od klas w klasach od jeden do trzy, to jeszcze trzeba osiem basenów i szesnaście milionów rocznie. No to już jest, to już jest dużo, w jednej kadencji tego się nie da zrobić. Ale myślę, że to jest wyzwanie dla miasta, no, które jak najbardziej warto kontynuować i te obiekty powinny powstawać. I mam tu na myśli nie tylko y, młodzież z klas oczywiście jeden do trzy, tylko też jak już się młodzi ludzie w tym wieku nauczą pływać, to będą chcieli chodzić na basen. I, i mam na myśli starszą młodzież, no i dorosłych ludzi, dorosłych krakowian. Y, Widać to po basenach, ilu jest chętnych.
No i coś się dzieje oczywiście w tej sprawie. Wystarczy wskazać na, na remont basenu Korony, to, to z jednej strony.
Tak, też, te, też remontowane są obiekty oczywiście. No i powstają nowe też. Jest program budowy basenów otwartych, na, które szczególnie są przydatne w okresie wakacyjnym. Przypomnę, że mamy teraz jeden tylko basen Wandzianki, ale mają być kolejne. Przy ulicy Medweckiego Klepardii jest też plan, żeby w Borku powstał taki odkryty basen. No ale to, to, to w przyszłość. No oczywiście też e, e, przy, dawna tak zwana Polfa, tak, czyli Miesenberga też e, tam ma powstać kolejny basen, bo już jest kryty.
Tak, oczywiście. Choć tu mówimy o tych otwartych, prawda? O tym, o, no, otwartych.
Tak, tam ma być otwarty, ale jest, jest kryty, ale też oczywiście kryte baseny przy szkołach jest taki program. I tutaj, jeżeli już rozmawiamy o tym, o wychowaniu fizycznym, to też pozwolę sobie zwrócić uwagę, bo powstało wiele boisk, też betonowe zmieniają się w tę sztuczną nawierzchnią, ale ważne jest to też, żeby powstawały boiska, które są też lekkoatletyczne, czyli z bieżnią lekkoatletyczną, z, nie tylko z, do gier zespołowych, bo to jest też kolejna dyscyplina, dla której brakuje obiektów w Krakowie, a to też jest podstawa nauczania.
To wracając i zamykając jednocześnie kwestię basenów, optymalna liczba byłaby jaka? osiemnaście na osiemnaście dzielnic?
No, myślę, że to byłoby idealne. Tak, no w każdej, bas- w każdej dzielnicy basen to tak powinno być. Tak, no, yy, to byłoby super rozwiązanie. Myślę, że wtedy no, można było rzeczywiście już tą naukę pływania darmową yy, dla uczniów yy, najmłodszych klas prowadzić. No i też yy, mogliby korzystać z tych basenów krakowianie, yy, mieszkańcy poszczególnych dzielnic, tak żeby rzeczywiście daleko nie dojeżdżać środkami komunikacji miejskiej czy samochodem, tylko mieć w zasięgu yy, chociażby no, spaceru, tak, każdy żeby mógł dojechać rowerem czy przejść na spacer, spacer, spacerem na basen. No świetnie by to było.
No to zostawmy kwestię basenów. Piszesz też w najnowszym dzienniku o połączeniu kolejowym Kraków-Częstochowa. Jakie jest zainteresowanie No, trudno oceniać w tych pierwszych dniach, no ale jakieś wnioski możemy już wyciągnąć.
To są pierwsze dni. No, byłem na otwarciu tej linii, tak, i już pierwsi mieszkańcy przyjechali, nie z Częstochowy, akurat rozmawiałem z mieszkańcami, bo tutaj trzeba zwrócić uwagę, że pociąg idzie z Częstochowy, ale mogą korzystać mieszkańcy z okolicznych gmin, czyli Trzebini, Krzeszowic, Zabierzowa i tak dalej, choć też ze Śląska ludzie, którzy przyjeżdżają do pracy, do szkoły, z Zawiercia, z Sosnowca.
Ale właśnie, przystanki, tak.
Także dodatkowe trzy połączenia, od grudnia będzie czwarte do Dworca Głównego, teraz są trzy do Krakow, do Krakowa Płaszowa. No, pytałem się tych, którzy przyjechali tą, tym pierwszym połączeniem, to mówią, że każde, każde jedno dodatkowe połączenie, no to jest super rozwiązanie, im więcej, większa częstotliwość i więcej pociągów, tym lepiej, chociażby z Trzebini, z Krzeszowic, z Zabierzowa w godzinach szczytu pociągi są przepełnione, brakuje tych składów, rekordowe liczby osób, pasażerów w każdym roku, ta, ta, ta liczba pasażerów wzrasta, pociąg jest w modzie. No i rozmawiałem z mieszkańcami, którzy mówią jasno, że jeżeli rzeczywiście byłaby większa częstotliwość, a kolejne trzy składy to zapewniają, szybki przejazd, no to warto zostawić samochód, nawet się nie ma co zastanawiać, tylko wsiada się w pociąg za pół godziny czy za osiemnaście minut, tak jak z Krzeszowic, jest się w Krakowie i potem można wrócić, bo też jest tak to ustalone w rozkładzie jazdy. Także to jest dobry kierunek. No też trzeba zwrócić uwagę na ten aspekt turystyczny, bo pociągi jeżdż-, będą jeździć z Krakowa do Częstochowy codziennie, więc w weekend osoby ze Śląska, bo przy, będą przejeżdżać te pociągi przez Śląsk, nie przez Katowice, ale przez inne miasta, będą mogły przyjechać do Krakowa. Tutaj w celach turystycznych nie będą wsiadać w samochód i blokować autostrady czy innych dróg. No a z Krakowa będzie można jechać do, do Częstochowy, na Jasną Górę.
No,
Też turystyka religijna będzie może bardziej rozkwitać, bo mamy sanktuaria.
no i, i, i dodajmy, no właśnie, że to dziewięćdziesiąt minut, tyle trwa ten przejazd.
Tak. Tak, dziewięćdziesiąt minut wsiada się w Krakowie i jest się w Częstochowie czy w drugą stronę. Także tutaj krakowianie może częściej będą jeździć do Częstochowy, czy, czy też gdzieś po drodze do, do, do miast, do rodziny, nie, niekoniecznie w celach tych do pracy czy do szkoły, chociaż to jest podstawa. No i w weekendy też osoby z Częstochowy, a tak jak wspomniałem, ta turystyka religijna, która cały czas się rozwija tutaj w naszym regionie. <clears throat> Mamy sanktuarium w Łagiewnikach, jest Jasna Góra w Częstochowie, więc turyści być może będą też częściej z takich połączeń korzystać i ci, którzy przyjeżdżają do Częstochowy, pomyślą sobie, aha, mamy za półtorej godziny, jesteśmy w Krakowie, to jeszcze pojedziemy do Krakowa.
No to dodajmy jeszcze do tego, że to, to, to dziewięćdziesiąt minut to jest ten przejazd między Krakowem a Częstochową, czy, czy w drugą stronę, jest osiągany dzięki prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Tak, do stu sześćdziesięciu kilometrów te, te pociągi mogą jeździć. No, także jest to rzeczywiście taka dodatkowa, szybka oferta podróży, jak na nasze możliwości, to rzeczywiście jest taki czas dobry. Sprawdzałem, ile można jeździ-, jechać samochodem, dużo dłużej, ponad dwie godziny. Patrzyłem się w internecie, można sprawdzić na ma-, tam na mapie, ale oczywiście to było przed weekendem. No natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że na drogach są różne okoliczności. Ten, ta podróż może się wydłużyć, trzeba szukać miejsca parkingowego, no a tutaj się podjeżdża bezpośrednio w komfortowych warunkach, także każde takie połączenie z innym dużym miastem Krakowa to jak najbardziej mi się wydaje dobre rozwiązanie, tym bardziej, że to, o czym wspomniałem, miejsc-, mieszkańcy tych miejscowości położonych po drodze będą mogli z tych połączeń korzystać. No chociaż przy uruchomieniu tej linii od razu pytałem też marszałka województwa małopolskiego Łukasza Smółkę, co jednak z dodatkowymi pociągami, z dodatkowymi połączeniami szybkiej kolei aglomeracyjnej tutaj też mają być zmiany, ale już nie w tym roku składzie, tylko w kolejnych, no bo jednak brakuje, brakuje jednak ty, chociażby tej częstotliwości, żeby na trasie chociażby Kraków, Wieliczka, Kraków, lotnisko w Balicach pociągi jeździły co piętnaście minut, a nie i dłuższe składy i co piętnaście minut, a nie co pół godziny, no i że też ceny biletów, także tutaj jest jeszcze wiele rzeczy do poprawienia.
No to od grudnia pewnie. No i większe, dłuższe składy, tak, o tym, o tym mówił marszałek. Pierwsza strona Dziennika Polskiego, nowa linia kolejowa połączyła Małopolskę i Śląsk, czyli do Częstochowy w półtorej godziny. No i ten temat, od którego rozpoczęliśmy, basenów i pieniędzy, miasto ma wciąż za mało, to oczywiście wszystko dotyczy liczby i dostępu najmłodszych krakowian do tej oferty związanej z nauką pływania. Dziś w Radiu Kraków Piotr Tymczak, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.